<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu! Hej, hej moi kochani, witam serdecznie, tutaj Hanta, wracamy po raz już ostatni do Resident Evil dwa, remake'u oczywiście. No i przed nami ostatni dodatkowy tryb. Tak naprawdę jakby jak gra wyszła, to mieliśmy zaledwie trzy historie The Ghost Survivors, ale teraz jeszcze w ogóle to się nazywa faktycznie Widmowi Ocalali i tu są trzy, ale jest, jest jeszcze czwarty ocalały. Więc te scenariusze już rozegraliśmy, ale oczywiście żadnego się nie udało skończyć i przypuszczalnie dzisiaj, dzisiejszego też nie uda się skończyć, ale to nic, bo bardzo chętnie zobaczę, co się w tym scenariuszu kryje. Jaka historia za tym stoi. Także czwarty ocalały nadchodzi. Wrzesień dziewięćdziesiąty ósmy rok. Prywatny oddział specjalny... O, to jest ten problem, kiedy gra się za szybko ładuje, bo masz dysk S S D i... No i tyle. <laughs>
This is Nighthawk. Come in, Alpha.
Generalnie ten scenariusz, jeżeli się
Alpha, do you read?
Nighthawk, this is Hunk from Alpha Team.
nie mylę, on doszedł jak trójka wyszła.
Man, I thought you were all wiped out. I've been trying to...
I'm at point K twelve. Need info on my extraction.
Świetnie. Kanały.
Guess there's no keeping down
Uwielbiam. Nie. Wow, ale państwo drodzy, ile my tego tutaj mamy? Jesus Christ, ja przez całą grę tyle nie zebrałem tych itemów. A, że prochu tworzy produkcję amunicji. Okej, a jakbym to z tym zrobił? Może mało. Połącz z prochem strzelniczym, by utworzyć naboje do strzelby, lub połącz dwie sztuki, by utworzyć mag. Mhm. Tutaj są naboje mag. Okej. A to po prostu jest amunicja chyba do tego będzie. Więc w porównaniu ze zwykłym. Proch strzelniczy tworzy... No ale do czego ta amunicja będzie? Czy będzie do tego, do pistoletu dziewięć milimetrów to będzie chyba. Tak mi się coś wydaje. Więc możemy to albo w ten sposób i tu będziemy mieli do strzelby, albo do tego. No strzelba tutaj, kurde, jest dobrą sprawą. Hmm, hmm, hmm. No niestety jakby inaczej tego nie zrobię.
the Grim Reaper, huh?
My extraction point.
Dobra, zobaczmy tu. Okej, kanał niższy, kanał wyższy. Platforma kolejki jest tutaj. Super sprawa. Jak ja nienawidziłem tych kanałów. Ale co zrobisz?
Relax, Mister Reaper. I'm headed toward the front gate of R P D. Pick you up there.
Got it.
Czytanie mapy. Wow, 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 wow. Gdzie ja tu zjeżdżam? Dobra, na kanał niższy. Aha, tu oczywiście nie, nie wejdziemy, bo pozamykane wszystko.
Dlaczego ona tu wchodziła? Nie mam pojęcia. Kulkę jedną dostała i co? Okej. Strzelba jest idealna, więc chyba po prostu wiecie, co zrobimy naboje do strzelby. Eee, połącz to z tym. I są naboje do strzelby. I połącz to z tym. I teraz połączymy to z tym, a to połączymy z tym. I, i wiemy, co robić z nabojami. Dobra, ale generalnie wiecie, staramy się przebiec tutaj, jeżeli się będzie dało. Zamiast się zastanawiać. Dobra, idziemy tu. Tu, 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 tu. Bo jakby mamy szansę przejść ten scenariusz. Też pytanie, co nam każą zrobić. No tutaj jesteśmy już koło torów kolejki, ale kolejki nie ma. Ależ tu ciemno, Jesus. Dobra, do góry. Aha, tu wejdziemy do tego biura. Biura, co było sporo zombiaków chyba. O, psy są. Shit, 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 shit. Dobra, ale tutaj chyba nie ma innego wyjścia jak tam w dół. No to zeskakujemy. Jesteśmy tu. Tu jest dużo zombiaków. No dobra, pokój monitoringu. A tu nie było nik- wcześniej nikogo. Okej. Okej, oni jedli tego swojego kolegę, a on postanowił teraz wstać. Miałem coś powiedzieć odnośnie jego wyglądu, ale powstrzymam się od takich komentarzy. Znaczy to miał być żart oczywiście, ale... Ale niech, niech odpoczywa sobie już. Okej, teraz gdzie? Tutaj raczej nie przejdziemy. No właśnie, tu jest właz zamknięty. Czyli tak jakby tutaj dopiero y, Leon czy Claire mieli przyjść. No, świetnie. Tak teraz pomyślałem, że w sumie <laughs> jest gaśnica, ciekawe czy wybuchnie, ale, ale nie. Okej, to mogę użyć? Nie, nie mogę tego użyć. Halo, dwie kulki i pies pada. Co to za jakieś... Co to za jakieś cyrki? O, te cię nigdy. Idziemy stąd. Dobra, weźmy sobie to. Dobra, trochę się przerzedziło. O ty gnoju, a to stary. Drzwi mi się zamknęły? Nie. Dobra, przeładować to jest ważna sprawa. W sumie wam czekajcie, bo ja mam jakiś granat czy coś. O właśnie, weź to. Jak to się kurczę robiło? W ten sposób. Weźmy, rzućmy tu granat. Trochę się je oszołomi.
Ale jednak strzelba to strzelba. Ile tych psiaków tutaj. Czy ty mógłbyś umrzeć? Czy tam słyszę następne gdzieś? Ty gnoju, no nie wierzę. O nie, ten kolega nasz wstał. O cię wafle. No jak ja mam do tego strzelać niby, słuchajcie? Przeładuj. Chyba cała gra to po prostu polega na chodzeniu i robieniu takich manewrów, żeby te zombie nas jakoś tam w jakiś sposób nie dopadały. Takie odnoszę wrażenie. No nie wierzę, z Magnum dostał i, i żyje. Dobra. Gdzie my mamy iść tak w ogóle? Bo ja nawet nie wiem. Pewnie do góry gdzieś. Posterunek. No nie wierzę, ja mam do posterunku wejść. Tu jest helikopter przed posterunkiem. O, świetnie. To na pewno, to na pewno już. O jasne, już widzę, jak tam dotarłem. Ze względu na tą kończącą się amunicję, wszemi wobec. A tu nie ma nic do zebrania. E, dobra, muszę sobie w takim razie skminić. Gdzie ja w ogóle chcę iść? Sterownia. Ja chcę tu pójść do pomieszczenia pracowników. O, i się tu wchodziło. Aha, po tych schodach pewnie muszę wejść, tak? Kanał. Aha, czyli muszę iść teraz w kanał. Czyli dobrze idę. Tak, tu było kilku zombie, pamiętam. Pójdę tu. W dół. Nie, czekajcie, pójdę w dół, a potem muszę iść w lewo, żeby wejść z powrotem tu na to. Ok, czyli w lewo. Ajdzie. No tak, nie mam oczywiście już cholernego noża, bo został w jakimś psie chyba. Mogłem go stamtąd zabrać, no ale... Ajdź! Dobra, masz granat <laughs> błyskowy. Weźmy sobie, może się uleczmy czymś. Aha, to, to był zły pomysł. Totalnie nic nie widać tutaj i to jest chyba główny problem. No, idzie.
Hmm, nic nie ma, to jest, to jest tutaj problem. W tamtych scenariuszach było bardzo słabo ze wszystkim, ale przynajmniej żeśmy zyskiwali jakąś amunicję. A tutaj jest tylko gorzej i gorzej. Mam nadzieję, że te kurwa pływające potworki nie wyjdą. I tu musimy iść teraz tędy. Tak, środkowy, tak, i w prawo musimy iść. O, jednak przyszło. Super sprawa. A zostawże mnie! Sosa, daj. Dobra, możemy przynajmniej dać granat. Ja tam rzuciłem granat, ale oczywiście co z tego? Mm, dobra. Mamy broń, która jest już bezużyteczna. Eee, mamy ostatni granat. Świetnie, też super. Mm, obejrzyj, zdejmij. Czemu nie mogę tego tutaj pod to przyporządkować? Nie wiem. No, wyłaź, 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 wyłaź. Te gnojki tutaj są. Eee, jak mam tutaj zabić, jak nawet tego cholernego oka tutaj nie ma na tym? Nie mam pojęcia. Przebiec raczej nie przebiegnę. No, nie mogę nic zrobić tak de facto, no. Okej, to już koniec? Nie, jeszcze mam jeden granat. Świetnie. To był jeden, tak? On jeszcze żyje. Cudo. Gdzie się wyłoni drugi? Może już nie, może już przebiegnę. Może ten drugi umarł. Może postanowił pójść sobie. Cokolwiek. A, tutaj jest ten martwy jeden żołnierz. O właśnie, tutaj na schodach nie wiem, czy ten nie leżał. Może ty, może jestem tym żołnierzem, który tu leżał na schodach. A może nie. Czy da się tu wejść? Da się tu wejść. Świetnie. Nie wiem, co tam było, nie interesuje mnie to. I tak, i tak nie ma nic do zebrania w tych pomieszczeniach. Hmm. Więc wychodzi na to, że po prostu, wiecie, tamte scenariusze były ciężkie, bo nic nie mieliśmy, a tutaj mamy wszystko, ale nie możemy nic zebrać. No i jednak strzelba się okazuje chyba być najlepszym wyjściem. Tutaj już jest niedaleko całkiem do wyjścia. Tylko pytanie, ile zombiaków po drodze. O, szlag by cię trafił. Policjanci, te sprawy. Super, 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 super. Aj, bardzo się ko- kończy się amunicja do wszystkiego tak naprawdę. Okej. Tak można się też pobawić. Jeżeli będą wchodzili pojedynczo, to nie ma problemu. No dawaj, wyważysz, uda ci się.
Okej, tutaj sobie zejdziemy. Dobra. Przeładuj. Jeszcze ten się dobija. On jest w pasiaku. Myślicie, że to więzień? No idźże, chłopie. Twarzy nie ma, ale i tak nie ugryzie. Tutaj skrzynki nie ma. Generalnie tu w ogóle nic nie ma. Dobra, musimy sobie użyć niestety tego. Okej. Schody maszynownia. Myślicie, że ja muszę... A Jezus, Maria, muszę przez to wszystko przejść? Nie mogę tędy? Nie mogę tędy, nie? Przez ten ukryty pokój. Oczywiście, że nie. No jasne. Nie mogło być tak prosto. No to już, już coś czuję, że raczej mi średnio pójdzie. Bo już większość zasobów zużyłem. Przez te cholerne pieprzone kanały. Nie lubię, kurde. Okej, lizacz padł. No ale zużył mi trzy pociski, a mi zostały dwa. Jezu, jak ja też nie, tej maszynowni strasznie nie lubiałem, ale chyba tutaj wystarczy, że przejdę. Idźże. Muszę im bardziej celować w głowy, bo widzicie jak to... Naprawdę. Chyba ledwo wstaję i tak nie trafiłem. Czy ja przejdę tędy naokoło? Powiedzcie, że tak. Że nie muszę tam schodzić na dół. Dobra, przejdźmy tutaj szybko. Czasem się da. Czasem się da przejść. Tylko to jest tak, że jak wchodzisz do pomieszczenia i widzisz, że w środku jest zombie i się zawahasz na sekundę, to znaczy, że już za późno. No, świetnie. Gość nie ma ręki, ale i tak nie ugryzie. Dobra, biegniemy <laughs> dalej. Po prostu muszę biec. Wchodzimy na posterunek. O, jasne. Nie było tych zombie tutaj. Ale powstawały już, tak? Świetnie. Idź, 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 idź. Kurwa!
No, tu już nie ma opcji, żebym przez to przeszedł. No po prostu to jest już jakaś kurwa miazga. Dobra, czekajcie, muszę się zastanowić, co dalej? Eee, jak mnie poprowadzi? No jestem w piwnicy. Generalnie tędy mógłbym wyjść i musiałbym jeszcze przejść to wszystko. Tu jest stróżówka i przez wschodnie biuro i tędy, o ile tu jest wszystko pootwierane. A można było stąd wyjść? Można było. No to nie. Kuźwa mać, czyli tu i w lewo. Jeszcze jak tu jakieś lizacze nie wyjdą, to... Serio? Dobra, to już koniec? Nie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Możemy się tym użyć, tylko że to jest co? Usuwa toksyny, redukuje odnoszone obrażenia, chroni przed trucizną przez krótki <laughs> czas. To mi nic nie daje. Oh shit. Może po prostu trzeba faktycznie przebiec to ca całe to przebiec, ale odniosę się tutaj do tego, do, o czym mówiłem już wielokrotnie przy okazji różnych produkcji, że po raz kolejny jesteśmy mega zdolnym, mega wyszkolonym, elitarnym żołnierzem i nie jesteśmy w stanie biegać. Co najwyżej dreptać. O, no chyba was powaliło. Co to ma być? A on tu po co i skąd i dlaczego? I dlaczego mnie? Ja tu wejdę? Nie wejdę tutaj. Oczywiście, że nie wejdę. A, nie mam nawet amunicji. Nie mogę przejść nawet obok niego, dobra. Ale się wyswobodziłem. Myślicie, że to się uda? Tu będą kolejne uch, zombiaki. Oczywiście, że są. Oczywiście, że są. Dobra, przejdź, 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 proszę. Nie mam już amunicji. No, to jest koniec. Ale byliśmy mega po prostu blisko. Naprawdę mega, mega blisko. Bo stąd by wyszlibyśmy na korytarz. Yy, tym korytarzem byśmy weszli do holu i byśmy byli koło helikoptera. No i oczywiście jak dam teraz spróbuj ponownie, to zgadniecie, gdzie zaczniemy. Od początku. I nawet nam gra nie pozwala przeczytać. Yy, no. Także słuchajcie, no fajnie.
I'm at Point Cape.
Akurat to wierzę, że da się przejść. Yy, po prostu trochę lepiej to rozplanować z tą amunicją i tak dalej. Yy, faktycznie mniej w tych kanałach się skupiać na zabijaniu, tylko po prostu przebiec. Tam, gdzie, gdzie, gdzie nie trzeba, to po prostu trzeba biec i tyle i, i się co najwyżej ty, tymi rzeczami tutaj leczyć. Szkoda, że nie da się nic zebrać po drodze.
No ale okej. Natomiast to jest chyba jedyne, które da się przejść <laughs> według mnie. Reszta to jest masakra. Dobra, słuchajcie, tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to pamiętajcie, żeby skomentować i ocenić film. I w zanadrzu mam dla was jeszcze mm, dodatki do Residenta siódemki, które też się pojawią, chyba że się pojawiły wcześniej, zanim to się pojawiło, nie wiem. No i jest jeszcze ten cały Resident Evil Resistance. Nie wiem, w jakiej kolejności wam to będę puszczał, więc po prostu tak mówię. Więc możecie obczaić. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć.